Dziewięć. Przygotujemy sobie dzisiaj to autko. Nowe auto firmowe. Nasz demobil. Duże auto dostawcze. W środeczku tak się prezentuje. Tutaj mamy szybki, fotele. A takie bardzo proste, standardowe auto. Panel w środku bardzo przyjemny, nowoczesny. Design fajny. Mi się osobiście całkiem podoba. Ekran powitalny, Maxusowy. Także autko do jazdy całkiem przyjemne. Tutaj ten wyświetlacz główny może nam zbyt wielu funkcji